Czy masz bolące kolana, chwiejny krok albo czujesz, że grosz, że z każdym rokiem twoje kroki stają się krótsze? W Japonii starzenie się nie oznacza słabości. Starsze kobiety tam przestrzegają prostego rytuału złożonego z trzech ruchów, które przez dziesięciolecia utrzymują je silne i pełne gracji. Po sześćdziesiątym roku życia kobieta traci nie tylko siłę mięśni, ale także połączenie między mięśniami a równowagą. To zjawisko nazywa się sarkopenią i jest ukrytym powodem, dla którego tak wiele kobiet potyka się lub porusza coraz wolniej. Ale prawda jest taka, że Japonki potrafią temu zapobiec, nie dzięki maszynom ani siłowniom, lecz poprzez ruchy, które trenują zarówno siłę, jak i kontrolę. Dziś poznasz trzy proste japońskie ćwiczenia, które odbudowują siłę nóg, stabilizują równowagę i pomagają zachować niezależność. Bez ciężarów, bez siłowni, tylko twoje ciało, oddech i skupienie. Każdy ruch wzmacnia inny element twojego fundamentu, a razem sprawiają, że poczujesz się o dziesięć lat młodsza. Shiko, japoński przysiad sumo shiko, czyli przysiad sumo, to coś więcej niż rozciąganie, to rytuał równowagi i siły, który ma setki lat tradycji. Dla kobiet w Japonii oznacza on samodyscyplinę i niezależność. To ćwiczenie utrzymuje nogi silne, stawy elastyczne, a krążenie aktywne, nawet długo po sześćdziesiątce. Prawda jest taka, że większość kobiet traci siłę nóg nie z powodu wieku, lecz dlatego, że przestaje wykorzystywać dolne partie ciała w głębokich, kontrolowanych pozycjach. Biodra sztywnieją, kolana słabną, a każdy krok staje się coraz cięższy. Shiko odwraca ten proces, budząc twoje fundamenty. Każde powtórzenie wzmacnia uda, pośladki, łydki i wewnętrzne partie bioder, czyli główne filary równowagi i stabilnego chodu. Jak to wykonać? Stań prosto, stopy ustaw dwa razy szerzej niż szerokość ramion. Palce lekko skieruj na zewnątrz. Napnij mięśnie brzucha i weź głęboki wdech. Podczas wydechu powoli opuszczaj ciało, jakbyś chciała usiąść między piętami. Utrzymując plecy proste, a kolana w jednej linii z palcami stóp. Zatrzymaj się na dwie sekundy, a następnie wypchnij ciało w górę przez pięty. Oddychaj spokojnie. Wdech przy schodzeniu w dół, wydech przy wstawaniu. Zacznij od osiemdziesięciu powolnych powtórzeń, dwóch serii i stopniowo zwiększaj ilość. Jeśli twoje kolana lub biodra są sztywne, zmniejsz głębokość ruchu. Nawet pół przysiad wzmocni stabilność. Kluczem jest kontrola, nie szybkość. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest jak postawa wojowniczki. Silne, skupione, niewzruszone.
Z czasem twoje nogi nabiorą nie tylko siły, ale też wytrzymałości i równowagi. Będziesz chodzić pewniej, stać prościej i poczujesz się ugruntowana, dokładnie jak Japonki, które od dziesięcioleci codziennie praktykują shiko. Ćwiczenie dwa. Seiza to stand. Z klęku do stania. W Japonii wiele starszych kobiet wciąż codziennie siada na podłodze, podczas posiłków, odpoczynku czy medytacji, a następnie wstaje płynnie i bez podpierania się rękami. Ta umiejętność wynika z jednego nawyku – ruchu seiza to stand. To coś więcej niż ćwiczenie, to test równowagi, koordynacji i pewności siebie. Jeśli potrafisz wstać z podłogi bez podparcia, odzyskujesz coś znacznie cenniejszego niż mięśnie – swoją niezależność. Z wiekiem tracimy nie tylko siłę, ale też połączenie nerwowo-mięśniowe między mózgiem a nogami. Dlatego wstawanie często staje się niepewne lub chwiejne. Ćwiczenie Seiza to Stand przywraca to połączenie, aktywując wszystkie mięśnie stabilizujące, od kostek po biodra, od centrum ciała po kręgosłup. Odbudowuje odruchy, które chronią przed upadkami. Jak to zrobić? Zacznij w pozycji klęczącej na macie lub miękkim podłożu, stopy połóż płasko za sobą. Napnij mięśnie brzucha i pośladków. Postaw jedną stopę przed sobą w półklęku. Zachowując prosty tułów, powoli i z kontrolą odepchnij się przez piętę, by wstać. Następnie w tym samym tempie wróć do pozycji klęczącej. Zmieniaj nogi i powtórz sześć osiem razy na każdą stronę. Jeśli to dla ciebie zbyt trudne, możesz lekko podeprzeć się ścianą lub krzesłem, dopóki twoja równowaga się nie poprawi. Skup się na płynnych przejściach, bez gwałtownych ruchów. Poczuj, jak je ucinoczył, jak twoje ciało to przypomina sobie, jak wstawać z gracją, tak jak przed laty. W Japonii ten ruch jest częścią codziennego życia, nie tylko jako ćwiczenie, lecz jako praktyka długowieczności. Badania pokazują, że umiejętność łatwego wstawania z podłogi wiąże się z mniejszym ryzykiem śmierci i lepszym zdrowiem. Opanowanie Seiza to Stand to jak cofnięcie czasu. Odbudowujesz nie tylko siłę nóg, ale też swoje zaufanie do ciała. Ćwiczenie trzy. Pozycja konia, kibadashi. Pozycja konia po japońsku kibadashi to jedna z najstarszych i najpotężniejszych postaw w sztukach walki, symbol wewnętrznej siły i skupienia umysłu. Dla starszych kobiet to zapomniany klejnot. To proste ćwiczenie izometryczne odbudowuje równowagę, wytrzymałość i postawę, wykorzystując wyłącznie ciężar własnego ciała. Z wiekiem kobiety tracą mięśnie stabilizujące szybciej niż siłę widoczną gołym okiem. Dlatego równowaga znika wcześniej niż moc. Pozycja konia odwraca ten proces, ucząc ciało, jak pozostać mocnym i stabilnym. Wzmacnia uda, pośladki, biodra i dolne partie pleców, mięśnie, które chronią kolana i kręgosłup podczas ruchu i obciążenia.
Jak to zrobić? Stań nieco szerzej niż na szerokość ramion, palce stóp skieruj lekko na zewnątrz. Ugnij delikatnie kolana, jakbyś chciała usiąść na niewidzialnym krześle. Utrzymuj plecy proste, klatkę piersiową otwartą, wzrok skierowany przed siebie. Napnij mięśnie brzucha i oddychaj spokojnie przez nos. Utrzymaj tę pozycję przez dwadzieścia czterdzieści sekund. Następnie odpocznij chwilę i powtórz dwa trzy razy. Magia tego ćwiczenia tkwi nie w ruchu, lecz w ciszy. Im dłużej trzymasz pozycję, tym lepiej twoje mięśnie uczą się współpracować, a ty rozwijasz głęboką stabilność. Z czasem poczujesz silniejsze nogi, pewniejsze kroki i wewnętrzny spokój, bo ta postawa trenuje nie tylko ciało, ale i umysł. W Japonii mistrzynie praktykują kibadachi aż do późnej starości, nie dla rywalizacji, lecz dla klarowności i samokontroli. Spróbuj codziennie, choćby przez minutę. Poczujesz, jak twoje ciało odzyskuje utraconą siłę, a równowaga powraca jak stara przyjaciółka. Jeśli to wideo pomogło ci odzyskać siłę, kliknij lubię to i zasubskrybuj kanał Zdrowe Życie. W ten sposób pokażesz, że chcesz więcej treści dla kobiet po sześćdziesiąt, praktycznych, skutecznych i sprawdzonych. Poznałaś trzy ruchy, które przywracają siłę, równowagę i pewność siebie. Shiko ostania to wzmacnia biodra i nogi, seiza to stand, uczy kontroli, a pozycja konia, kibadashi, daje spokój i stabilność. Wystarczy zaledwie kilka minut dziennie, aby zachować sprawność i niezależność, bo starzenie się nie oznacza utraty lat, lecz utraty ruchu. Pozostań w ruchu, a pozostaniesz młoda.